Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zgodnie z obietnicą w końcu przyszła do mnie oto nowa koparka Huina piętnaście dziewięćdziesiąt cztery. Jest to młodsza siostra poprzedniczki koparki zielonej, którą y, mogliście podziwiać na moich filmach. Y, jak, jak zobaczycie, ci, którzy widzieli, to, to wiedzą. Y, jak ktoś ogląda ten film i jeszcze nie widział, to zapraszam do moich poprzednich filmów. Tam koparka piętnaście dziewięćdziesiąt trzy była przeze mnie testowana zarówno w terenie. Y, pokazywałem, jaka, jaką ona posiada moc, jak, y, jak się sprawuje. I w tej chwili mam model Huiny piętnaście dziewięćdziesiąt cztery, czyli tak jak już powiedziałem, młodsza siostra zielonej dziewięćdziesiątki trójki. Zwróćcie uwagę, model przychodzi w takim opakowaniu, w takiej walizeczce, dość sprytnej, tutaj zamykana klamrami od góry. Także całkiem sensowne opakowanie, styropianowe, ładnie to wygląda. I co mamy w środku? Otwieramy i w środku pierwsze co otworzyliśmy od strony wyposażenia. No to skoro jesteśmy na wyposażeniu, to zacznijmy od niego. Instrukcja obsługi modelu. Instrukcji Wam tutaj nie będę streszczał, ponieważ myślę, że nie ma takiej potrzeby. Jak widzicie, na wyposażeniu mamy młotek, młot do kucia, młot metalowy, fajny. Młot taki sam, czy bardzo podobny, czy no praktycznie identyczny jak w Amewi, w koparkach Amewi, czy też w Huina piętnaście osiemdziesiąt. Dość, dość widać taki sensowny, metalowy młot do kucia, tak zwany wyburzeniowy. Tutaj mamy chwytak, taki chwytak do, nie wiem, piłek, do kulek, ale chwytak już plastik. Tutaj plastik, to plastikowe, jedynie ma metalowe te drążki, natomiast cały jest plastikowy, także myślę taki do zabawy coś sobie podnieść, jakąś piłeczkę, kuleczkę. Taki chwytak. Następnie mamy chwytaki do drewna, do drewna, do kamieni, również jak słyszycie metalowe. I dokładnie takie samo wyposażenie jest w Amewi, w Huina piętnaście osiemdziesiąt. Widać, że tutaj już przyszedł bogaty zestaw. W poprzednim modelu, jak, jak oglądaliście rozpakowanie modelu, to yy, tam yy, widzieliście, że yy, tych akcesorii nie było. Był tylko pilot, była bateria, ładowarka, tego nie było. Natomiast tutaj widać, producent się postarał i dał kilka akcesorii. Pilot. Pilot mamy podobny do poprzedniczki, czyli czarny, czarny, taki y, gumowany. Tutaj taki plastik jakby gumowany, w odczuciu jest taka jakby guma. Czy to jest guma, nie wiem, ale, ale w odczuciu jest taka jakby guma. Natomiast jak widzicie, przyciski, gałki czerwone. W poprzednim były zielone, teraz są czerwone. A może poprzednie zostawię na następny film, ponieważ w następnym filmie zrobię porównanie jednej i drugiej, czym się różnią, no to wtedy sobie opowiemy o, właśnie o tym. Jak widzicie, pilot do sterowania. Następnie mamy ładowarkę, zwykła, prosta taka do, pod U S B, pod obojętnie jaką ładowarkę, pod laptopa. W każdym razie ja i tak takimi ładowarkami nie ładuję, tylko ładuję swoją ładowarką do modeli z Redoxa. Następnie mamy akumulator siedem przecinek cztery wolta, dwa tysiące miliamperogodzin. Jak widzicie, taki mamy akumulator w zestawie. Oraz tu coś jeszcze mamy. O, tu mamy śrubokręt, kluczyk, yy, co tu jest, nakrętki, śrubka i jakieś czerwone podkładki. Przypuszczam, że są to, znaczy przypuszczam, na pewno są to akcesoria montażowe po prostu do tych elementów, czyli do młota, do chwytaków takich do drewna, do kamieni i do takiego chwytaka do, do kulek, do piłek, do tego. No i to by było na tyle z tej strony. Skoro mamy rozpakowane akcesoria, przejdźmy do samego modelu, który będzie się znajdował tutaj. Mam nadzieję, że będzie, <laughs> bo jeszcze nie sprawdzałem. Otwieramy i ukazuje nam się jest, jest model Huina piętnaście dziewięćdziesiąt cztery. Jak widzicie, biała z czarnymi dodatkami, z czarno-czerwonymi dodatkami. Nawet powiem Wam szczerze, że fajnie to wygląda na żywo. Dość ładnie to wygląda, ładnie się prezentuje. Już widzę, mam problem. Urwane lustereczko, widzicie? O, urwane lustereczko. Pierwszy problem po rozpakowaniu. Nie wiem, czy to... No, przypuszczam, że podczas pakowania modelu do pudełka musiało się coś takiego wydarzyć. Tak więc zamknijmy, jak widzicie, tutaj już więcej nic nie mamy. Sam model, nic poza tym. Pudełko sobie odłożę, będzie miał więcej miejsca. No i jak widzicie, mamy model. Mamy oto model naszej kopareczki. No i co? Model wygląda bardzo podobnie do poprzedniczki. Ten sam design, że tak powiem. Różni się kolorami. No dość ciekawie, dość ciekawie to widzę wygląda. Natomiast co dalej? Mamy siłowniki elektryczne na przekładniach zębatych. Przypuszczam, że takie same jak w poprzednim. Tutaj również mamy zębatkę od ramienia głównego metalową. Także przypuszczam, że będzie w miarę, w miarę ten model również mocny. Zobaczymy go na testach w, na zewnątrz, <clears throat> w ziemi. I, I co mamy? Łyżka, jak słyszycie, metalowa. Ramiona, o, ramiona plastik, tworzywo. Wieża, tworzywo. Tworzywo. Gąsienice, o, metal. Gąsienice metalowe, fajne widać, sztywne, takie porządne, że tak powiem. Zwróćcie uwagę, przybliżę Wam tutaj, o, widzicie? Gąsienice metalowe, zębatki, te prowadnice również metalowe. Także widzę, że myślę, że nie będzie problemu przy, przy jeździe, ponieważ w dziewięćdziesiątce trójce powiem szczerze, że na tych gumowych gąsienicach no, był troszeczkę problem. Ponieważ jak weszło tu jakiś kamyczek, jakiś kawałek, nie wiem, gałązki, trawy, no to te gąsienice lubiały się blokować, zębatka przeskakiwała i ten model no, słabo jechał, słabo jechał do przodu, do tyłu. Dlatego mam nadzieję, że na tych gąsienicach będzie lepiej. Zobaczymy to w terenie.
Co dalej? Powiem Wam szczerze, że chyba nic, chyba nic poza tym. Poza metalowymi gąsienicami, reszta, jak widzicie, wszystko tworzywo. Jedynie te gąsienice. Bardzo fajne, bardzo fajne, powiem Wam, ciekawe. Bardzo mi się to rozwiązanie podoba. Natomiast, no powiem Wam szczerze, troszeczkę jestem zawiedziony, może nie zawiedziony, ale, ale myślałem, powiem szczerze, że myślałem, że w tym modelu, no fajnie, że są te gąsienice metalowe, ponieważ na pewno, przypuszczam, że na pewno się to przełoży na lepszą jazdę, ale myślałem, że chociaż, no jak już nie wieża będzie metalowa, że no, został plastik, jest plastik, niech zostanie plastik, ale no miałem nadzieję, że chociaż te ramiona również będą metalowe, a to to jest po prostu tworzywo. No to powiem Wam szczerze, że, że no troszeczkę po prostu no, no nie tego się spodziewałem. O, w ten sposób powiem, nie tego się spodziewałem. Myślałem, że chociaż tutaj coś będzie jeszcze lepiej, jeszcze bardziej ulepszone, że jak już nie cała w metalu, ponieważ no to już by była spora konkurencja dla, dla również Huiny, tym razem piętnaście osiemdziesiąt, która jest całkowicie w metalu i kosztuje tam już pod dwa tysiące, no to lepiej by było kupić ten model tańszy i też by był w metalu. Dlatego przypuszczam, że to, te elementy pozostały z tworzywa, a metal to jest tylko łyżka, gąsienice i zębatki, prowadnice. Reszta, <clears throat> no i oczywiście siłowniki tutaj, te, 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 te no, tulejki oraz zębatki w środku też przypuszczam, że są metalowe. W poprzednim były metalowe, tu przypuszczam, że też tak jest. Mam nadzieję, że nie będzie mi szybko dane tego sprawdzać. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Poza tym, jak widzicie, model już Wam ukazuję. Model, jak widzicie, dość ciekawie się prezentuje. Powiem szczerze, wygląd, wygląd ładny. Wygląd ładny. Podoba mi się. Nie wiem, jak to, jak to tak wyjdzie na filmie. Natomiast w rzeczywistości czy na żywo bardzo, bardzo ciekawie, bardzo ładnie to wygląda z tymi czarnymi dodatkami, czerwonymi dodatkami. Także bardzo, bardzo ładnie to wygląda i powiem Wam szczerze, że tak z dalsza patrząc, czy z dalsza, z bliższa, nie dotykając tego wszystkiego, to te elementy wyglądają na metalowe. Dlatego myślałem, że to jest metal, natomiast to jest tworzywo, ale wygląda, wygląda jak metal. No ciekawe, ciekawe, ciekawa propozycja, powiem Wam szczerze. Yy, jedynie co, to tak jak mówię, troszeczkę się rozczarowałem, że tak powiem, że, że chociaż te ramiona nie są metalowe, ale poza tym, poza tym bardzo, bardzo fajnie, bardzo ładnie, bardzo fajnie, bardzo mi się ten model, widzę, podoba. Najbardziej, kurczę, powiem Wam, zaskoczyłem się i bardziej, bardzo cieszę się z tego, z tych, z tych gąsienic, że one takie są metalowe, sztywne, fajne, że tutaj nie powinno być problemu z jakimś tam zakopywaniem się, czy jak tutaj wejdzie jakiś kawałeczek patyczka, mówię o małych patykach, nie o jakimś tam patyku dużym, bo to wiadomo, że nawet tą metalową gąsienicę zablokuje. Natomiast, natomiast yy, myślę, że przy małych jakichś tam patyczkach, trawach, yy, kamyczkach nie powinno być problemu z jazdą.
No i co? Wspomniane lusterko, jak widzicie, lusterko urwane. Nie jest mi to potrzebne. Powiem tak, ja w kabinie nie siedzę, jak kopię, więc lusterko mi nie jest potrzebne. No ale, no ale skoro, skoro tu miało być, to szczerze powiem, powinno być. Ale trudno, urwało się, nie jest mi potrzebne. No dość, dość ciekawie to wygląda. Te siłowniki, te siłowniki, powiem Wam szczerze, nie wiem, czy przez to, że one są tutaj takie malowane na czarno i, i, i to jest po prostu czarne na białym tle, czyli na, na, na bieli tej koparki, dość tak ładnie, znaczy no ładnie, ale i przede wszystkim tak masywnie, o, masywnie wyglądają. Także zobaczymy, jak to się przełoży na kopanie, natomiast bardzo, bardzo fajnie to, powiem Wam szczerze, wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. Muszę jakoś, o, sprytnie odłożyć statyw. Dobra. No to co? Model, myślę, mamy omówiony. Metal, metal, reszta plastik. Łyżka, łyżka widzę dość spora, fajna, bardzo ciekawa. Myślę, że sobie założymy teraz akumulatory i ją odpalimy. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Czy mamy oświetlenie, czy mamy muzyczkę. Jak to będzie wyglądało. Zakładam akumulator do modelu. Zakładam baterię do y, pilota. Oczywiście akumulator jest dostępny, natomiast, y, znaczy dostępny w pudełku, razem z pudełkiem. Natomiast y, jak widzicie, paluszki trzeba sobie nabyć, ale no to w każdym modelu tak jest, czy to w kopiącym, czy to w jeżdżącym, że baterię musimy sobie do aparatury już we własnym zakresie nabyć. Trzy paluszki, czyli standardowo w większości, w, każ- w każdej albo w większości koparek w aparaturze mamy trzy paluszki, nawet w Amewi. Nawet w pilocie Amewi. Bardzo fajnie ten pilot, powiem Wam szczerze, że ten pilot jest bardziej zbliżony do tego pilota z Amewi. Taki jest właśnie fajny. Poprzedniczka dziewięćdziesiąt trójka też ma taki gumowany, natomiast no całkiem, całkiem inaczej siedzi w dłoni. Powiem Wam, że taki właśnie bardzo podobny, wręcz bym powiedział identyczny ten, ten plastik, czy ta guma, co to jest, do, do Amewi. Dobra, odpalamy model. Świecić, świeci. Odpalamy pilot. I również słychać, że ma efekty dźwiękowe. Na razie wyłączymy efekty dźwiękowe, żeby nam nie przeszkadzały. Jak widzicie, już zauważyłem pierwszy, pierwszą różnicę, a mianowicie, jak widzicie, to ramię, ramię środkowe, ostatnie, zwał jak zwał, zamyka się tylko W kącie prostym nie idzie dalej. Yy, powiem szczerze, że nie wiem, jak to się przełoży na, na kopanie, zobaczymy. Natomiast yy, z doświadczenia wiem, jak kopałem poprzednim modelem, że przy, przy wykopywaniu jakichś kamieni czy, czy, czy takich większych elementów, to ramię jak idzie troszeczkę dalej, to jest lepiej, ponieważ lepiej można nabrać właśnie jakiś większy kamień czy coś na łyżkę, blokując sobie go, zabierając i blokując sobie go o gąsienicę. Natomiast tutaj takiej możliwości, jak widzicie, nie ma, ponieważ już Wam pokażę. O, tutaj to ramię już niestety nie idzie dalej i tutaj mamy dość sporą przestrzeń między łyżką a gąsienicą, więc ciężko nam cokolwiek będzie zabrać. No ale zobaczymy. Na razie sobie przetestuję ją w terenie y, tak jak jest, czyli w oryginale z tym zamknięciem, natomiast y, chciałbym zmodyfikować to ramię, żeby troszeczkę bardziej, y, nie, nie za bardzo, ale żeby troszeczkę bardziej się zamykało. Zauważyłem, że jest taka możliwość. Y, już Wam pokażę. Już Wam pokażę, mianowicie zwróćcie uwagę, tutaj, tutaj są takie ograniczniki, przyciski ograniczniki. W momencie, jeżeli otworzymy łyżkę lub zamk- y, ramię, ramię, jeżeli otworzymy lub zamkniemy całkowicie, to te ograniczniki nam zabezpieczają, żeby silniki nie cierpiały i automatycznie odcinają zasilanie do silnika. O, zwróćcie uwagę, tutaj jest ten ogranicznik i zobaczcie, ile tu jeszcze jest miejsca. Czyli jakby zmodyfikować to miejsce, tutaj wymyślić, znaczy wymyślić, zmodyfikować troszkę ten właśnie przycisk od krańcowy, że tak powiem, od zamykania oraz tutaj jeszcze spiłować te, te ograniczniki. Ramię automatycznie nam się zamknie do tutaj, do samego końca i wtedy będzie to zamykanie tak jak w poprzednim modelu. Z tego co kojarzę, tak, z tego co kojarzę, to ja w poprzednim modelu zrobiłem właśnie to samo. Troszeczkę ten przycisk, ten przycisk, tą, tą krańcówkę, że tak powiem, przesunąłem do tyłu oraz spiłowałem te ograniczniki. Automatycznie ramię się więcej zamykało, dzięki czemu lepiej, lepiej się kopało, lepiej przekładało się to na pracę koparki. Tak więc tutaj przy, widzę, że będzie ta sama modyfikacja yy, zrobiona przeze mnie. Oraz przypuszczam, że pierwsze, pierwsze zacznę, pierwszy film z kopania na pewno zobaczycie tak jak jest teraz w oryginale. Zobaczymy, jak ona sobie daje radę. Na pewno z tym akumulatorem, natomiast kolejny film będzie już z LiPo trzy S, czyli tym akumulatorem, który używam do, do mojej zielonej piętnaście dziewięćdziesiąt trzy. Ponieważ jak widzicie, zwróćcie uwagę, jak ona, że tak powiem, słabo czy opornie chodzi. O. Powiem Wam, że dość wolno chodzi, znaczy wolno, wolno nie wolno, ale, ale na LiPo trzy S chodzi, chodzi koparka szybciej, przez co można sobie szybciej, szybciej się pobawić, szybciej wykopać. Także na pewno LiPo trzy S tutaj trafi. Nie teraz, ale, ale w którymś tam kolejnym filmie na pewno LiPo trzy S tutaj trafi. No i co? Mamy oczywiście, tak jak już widzieliście, ruch ramieniem y, środkowym.
Oczywiście krańcówki w momencie jak dojdzie, odłączy, możemy naciskać pilo-, yy, joystick i nic nie idzie. Ruch yy, łyżką oraz główne ramię. No i obrót. Uuu, słabiutko. Powiem Wam, że słabiutko. No, coś czuję, że ten Lipo trzy S mój trafi jeszcze szybciej niż się spodziewam. To znaczy na pewno, na pewno yy, jeden film z tym akumulatorem, reszta na Lipo trzy S. Ponieważ sam obrót widzę, że już bardzo słabo chodzi. No i jeszcze jeździmy. Też dość opornie to idzie. <clears throat> Także Lipo trzy S tutaj trafi jak najbardziej jeszcze szybciej niż się, niż się spodziewałem. Dlatego widzicie, fajna koparka. Tutaj mamy wtyk do tych właśnie naszych dodatkowych, yy, dodatkowych elementów, czyli do młotka. Nie będę go Wam teraz przekładał, tylko Wam pokażę. Tutaj na pilocie mamy przyciski. Ten tutaj środkowy jeden i drugi. Jak widzicie, młotek działa. Chwytak do, do piłek, do kulek. Tak mi się kojarzy, ponieważ półokrągły to do takich półokrągłych elementów. W jedną stronę. Jak widzicie, działa. Otwiera, zamyka, ale słyszycie to przeskakiwanie. Także to jest taki chwytak właśnie do, do takiej zabawy, nie wiem, piłeczki sobie podnosić, czy jakieś lekkie elementy, ponieważ przypuszczam, że chociaż jeszcze raz sprawdzimy, przypuszczam, że jakby chciał chwycić jakiś kamień, będzie ciężko. I zobaczmy, ja tu dam rękę. O, widzicie? Leciutko tylko ścisnął, nawet, nawet mnie nic nie zabolało, nic nie, nie poczułem, dlatego no, widać, że ten chwytak po prostu będzie taki tylko do zabawy. Natomiast te chwytaki metalowe, one się sprawdzają. Tam gdzieś na jedne, jedne z pierwszych, czy nawet pierwsze filmy na moim kanale, jak zjedziecie sobie, wejdziecie w zakładkę wideo, to tam sobie, jak zjedziecie na sam dół, no to pierwszy, pierwsze, pierwsze filmy chyba były z wykopów, natomiast któreś tam kolejne były z modelem Amewi białym dwa dwa czterysta piętnaście i właśnie z tymi chwytakami, nimi tam podnosiłem jakieś kamyczki, cegłówki. Tam na, na, na chyba pierwszym, pierwszym i drugim filmie testowałem od najmniejszego kamienia aż po cegłówkę. Chciałem po prostu pokazać, ile ta, ta koparka ma siły, ile może, ile może dźwignąć, jeżeli chodzi o Amewi. Tutaj również oczywiście taki film będzie z gałęziami, z kamieniami, z jakimiś cegłówkami, z, no, z jakimiś, z jakimiś, z jakimiś rzeczami. Sama koparka Powiem Wam, nie wiem, nie mam, nie mam tu wagi, natomiast ja wiem, koło, koło cztery, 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 pięć kilo gdzieś waży. Z tego co tak na, na moje oko, że tak powiem. Nie mam tu wagi, ale, ale sobie y, sprawdzimy później, znaczy później w następnym filmie, jak będę porównywał obydwa modele, czyli piętnaście dziewięćdziesiąt cztery z piętnaście dziewięćdziesiąt trzy, y, to sobie zważymy. Oczywiście, jak wiecie, moja zielona dziewięćdziesiątka trójka jest po modyfikacji, po dociążeniu odważnikami. Myślę, że tą po pierwszej próbie kopania zobaczymy, ponieważ ma metalowe gąsienice, co automatycznie ją obciąża w tej części dolnej. Może nie będzie ją tak zsuwać. Tamtą poprzedniczkę dociążyłem przez to, że w momencie jak chwyciłem dużą łyżkę ziemi, no to zamiast nabierać, to cała koparka, cała maszyna szła w stronę łyżki. Dlatego ją dociążyłem. Zobaczymy, jak będzie z tą. Jeżeli będzie podobny efekt, to tą dociążę, ale myślę, że już nie będę dociążał yy, części gąsienicowej, tylko zajmę się bardziej tutaj wieżą. Do, dociążę sobie tutaj w tych miejscach, ponieważ z racji tego, że budowa jest identyczna, to znaczy tam ten, ten design, no i budowa jest identyczna z poprzedniczką, więc tutaj są miejsca, żeby ją ładnie dociążyć tymi właśnie odważnikami yy, ołowianymi, co się stosuje do wyważania kół aluminiowych. <clears throat> No i co, co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No chyba tyle, chyba tyle. Co jeszcze? Dajcie znać w komentarzu, o czym może zapomniałem, albo co byście chcieli jeszcze wiedzieć na temat tego modelu na chwilę obecną, na chwilę dzisiejszą. Dzisiaj tylko rozpakowanie, czyli elementy, co dostajemy, czyli dostajemy walizkę dość sensowną, dość solidną ze styropianu. Dostajemy elementy młot, chwytaki do drewna, chwytak taki, nazwijmy go zabawkowy, do jakichś tam piłek, kuleczek. Nic, nic wielkiego na pewno nie, nie chwyci. Ładowarkę taką najzwyklejszą, najprostszą, instrukcję obsługi, pilot, no i kluczyk i śrubokręt wraz z śrubkami, nakrętkami do zmiany właśnie na pozostałe akcesoria. Tyle, tyle w pudełku. Tak to wygląda. O maszynie powiedziałem, powiedziałem, no jak jest zbudowana, czyli metal, plastik, plastik, metal. Ładnie wygląda, bardzo mi się podoba. Powiem wam szczerze, podoba mi się. Wizualnie mi się podoba. Szczerze mówiąc, myślałem, że chociaż te ramiona będą z metalu. No ale niestety przeliczyłem się. O, zadziałało wyłączenie. Widzicie, że nie używam już jej jakiś czas. Pomimo tego, że są włączone, to nie świeci. Dioda zgasła, czyli oszczędzanie prądu się włączyło, ale wystarczy nacisnąć chociażby przycisk. Już i już się nie włącza. <laughs> Dobra, musimy ją z powrotem wyłączyć i włączyć. Ok. To chyba nie wiem, czy... Już nie pamiętam, czy, czy w poprzednim modelu tak było, że, że wystarczyło nacisnąć przycisk, czy, czy w Amewi. To już nie wiem, ale to sobie zobaczymy w następnym filmie w porównaniu obydwu modeli. Tak więc <clears throat> myślę, że kwestia rozpakowania modelu już wyczerpana. Jak widzicie, model, walizka, Akcesoria, instrukcja. Widzieliście, jak jeździ, jak pracuje, jak nie kopie, tylko jak, jak porusza swoimi elementami, czyli, czyli, czyli gąsienice, wieżyczka, ramiona, łyżka. No powiem szczerze, na dwa S jest słabo, słabo. Jednak jak, jak chcecie kopać, tak, tak jak ja ostatnio, co testowałem poprzedniczkę w ziemi, w jakichś tam kamieniach, wykopywać jakieś kawałki kamieni większych, podnosić. Myślę, że na tym dwa S, bo to jest dwa S, siedem przecinek cztery wolta, no to powiem Wam szczerze, że, że słabo, słabo, słabo. Samo, samo to otwieranie, zamykanie łyżki, ramion, kręcenie wieżyczką, jazda przód, tył, dość słabo to wygląda. Natomiast y, poczekajcie, a może spróbujemy? Nie, nie spróbujemy. Nie spróbujemy, myślałem, że włożę teraz od razu trzy S i sobie wypróbujemy, ale nie, bo tu mamy X T trzydzieści, końcóweczkę. Na trzy S mam X T sześćdziesiąt. Niestety, muszę kupić, widzicie, jest X T sześćdziesiąt, tutaj jest X T trzydzieści, czyli można powiedzieć wtyczka taka sama, tylko mniejsza. No tak to o, budowa, jak widzicie, jest taka sama, tylko że trzydziestka jest mniejsza od sześćdziesiątki. Muszę się zaopatrzyć w taką przejściówkę, ponieważ tego co kojarzę nie, nie będę miał. Takiej przejściówki nie będę miał, ale, ale sobie sprawię. Ale sobie sprawię, sprawię, ponieważ muszę ten akumulator włożyć, żeby model lepiej jeździł, lepiej funkcjonował, że tak powiem. No i co? No i tyle. Myślę, że nic więcej, nic więcej Wam nie wyczaruję. Resztę elementów, tam porównanie jakieś, tak jak mówię, w następnym filmie. Dzisiaj, że tak powiem, temat wyczerpałem, temat rozpakowania. W następnym filmie Wam zaprezentuję obydwa modele, dziewięćdziesiąt cztery z dziewięćdziesiątką trójką. Czym się różnią? Zresztą już możecie sobie porównać, ponieważ wiecie, że na moim kanale jest również film z rozpakowania dziewięćdziesiątki trójki, więc teoretycznie możecie sobie dwa filmy porównać, ale ja Wam to pokażę, że tak powiem, na jednym filmie, na, ży na żywo, w sensie no, na filmie Wam pokażę obydwa modele obok siebie, czym się różnią, a z tego co widzę, to różnic wielkich nie będzie. Ale to zostawmy na następny film. Także myślę, że myślę, że temat zakończymy. Dajcie znać, co byście chcieli jeszcze wiedzieć o tym modelu, czy coś Wam jeszcze dodatkowo, nie wiem, pokazać, coś byście chcieli zerknąć gdzieś tam, no jakoś bardziej na jakieś tutaj elementy. Ja Wam tego nie pokazuję, ponieważ no, myślę, że to są raczej elementy wizualne niż takie potrzebne do, do pracy, do, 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 do jakiegoś tam, nie wiem, działania modelu. <clears throat> To już jest tylko kwestia wizualizacji. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek. Zostawiajcie, piszcie komentarze, dajcie znać, co sądzicie o tym modelu, co sądzicie o, o rozpakowaniu, czy, czy, czy o czymś zapomniałem, czy, czy coś jeszcze powinienem dodać. Po prostu, po prostu daj, dajcie znać. Również Was zapraszam na mój fanpage Pawcio Paweł Cymaniak. Również jeżeli macie kłopot z modelami, to jak wiecie, mam serwis <clears throat> modeli zdalnie sterowanych R C.
Jeżeli byście potrzebowali pomocy, czy to, czy to w, żebym Wam coś podpowiedział, odpowiedział, czy to żebym Wam coś, no, coś zrobił z Waszym modelem, czy naprawił, czy, czy, czy po prostu przeserwisował, prze, przesmarował, dajcie znać, nie ma sprawy, jesteśmy w kontakcie, także, także zapraszam Was. Oczywiście linki macie na, w opisie filmu, na dole filmu. Koparka, jak, jakbyście chcieli nabyć, <clears throat> jakbyście chcieli nabyć ten model w Polsce, to koparka dostępna jest na stronie w w w kropka handloteka kropka net. Tam koparka już jest, już do handloteki przyszły. Dzięki temu, że przyszły, ta koparka jest u mnie. I jeżeli byście chcieli nabyć swoją własną koparkę, swój własny model Huiny piętnaście dziewięćdziesiąt cztery, to Handloteka mają w ofercie, mają na stanie, możecie, możecie ten model kupić. Także, także cóż, myślę, że tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.